Choć to przykro źle mówić o swoim mieście, ale czasem trzeba. Oto wjazd do Olsztyna od strony Szczytna, więc trasa licznie przez turystów przemierzana. Równy asfalt, dość ostry zakręt, a obok w rowie taki widok. Trudno przypuścić, aby jakikolwiek kierowca, nawet pofatygowawszy się do tych szczątków, wziął sobie do serca apel na niby pisany. Obok zagnane wiatrem śmieci i okrojona opona, owinięta na drzewku niczym wąż boa. Kilkadziesiąt metrów dalej widok przypominający turystom ze Śląska ich rodzimy krajobraz. Olbrzymia, dymiąca hałda, tyle że nie żużlu, a śmieci. Miejskie wysypisko kilkaset metrów za granicami miasta przedstawia widok przerażający. Bezustannie snujące się cuchnące dymy zatruwają okolicę. Proszę spojrzeć, te drzewa zostały żywcem uwędzone. Wysypisko ma być usunięte, nawet samochody już wywożą odpadki w inne miejsce, ale czy to w ogóle są metody usuwania śmieci? Coraz bliżej miasto i coraz więcej takich kwiatków. Kto usypał ten kopczyk z puszki i słoików? Kto i kiedy wyrzucił tu z wywrotki pryzmę wapna, tego nikt nie wie. Kolejny widok. Tablica informująca o parkingu strzeżonym. Naprzeciwko bezładna sterta krawężników. Być może i tu ma powstać miejsce postojowe, tylko kiedy? O tym, jak można zadbać o otoczenie domów, świadczy widok lewej strony ulicy Pstrowskiego. Czyste podwórka, estetyczne ogrodzenie. Niestety z prawej strony widok odwrotny. Poniszczone siatki, budy i komórki na podwórkach. A przecież Olsztyn może być czysty i będzie czysty.